Cześć, witam wszystkich z tej strony Tomek, a to jest kanał Gram w i zapraszam do kolejnej części z serii Control. Idziemy, mam nadzieję, do końcówki tej, tej misji, ale zanim to chciałbym Was najmocniej przeprosić za poprzednie filmiki. Mam nadzieję, że one trafią jeszcze na moje konto. Mówię tutaj mianowicie o trzech filmikach, które dopiero teraz zauważyłem, że nie, nie zostały wgrane na YouTube'a i są po prostu w, w czasie oczekującym. Niestety e, są to trzy filmiki, które dzień za dniem są akurat po jednym i to było pięć dni temu, cztery dni temu i trzy dni temu, które nie zostały jeszcze opublikowane. Mam nadzieję, że się uda i jeszcze zostaną opublikowane, e, bo no niestety, ale mi jest bardzo przykro ze względu na to, że to jest moja praca wykonana, ale i wy nie będziecie mogli zobaczyć wszystkich rzeczy, które dla was przygotowałem. Mam nadzieję, że to się uda jeszcze i filmy zostaną opublikowane. Waś w Ordinary. Weszliśmy i spotkaliśmy Polaris, jak gwiazda. <clears throat> Powiedziała nam, że jesteśmy wyjątkowi. Sprawiła, że poczułyśmy się wyjątkowi. Poczułyśmy, poczuliśmy. Uczucie było takie, jakby się człowiek na nowo urodził i zaczął oglądać świat. Wyglądał znajomo, ale był jakiś inny. Polaris powiedziała nam, jak wyłączyć projektor. Gówniane małpy szło prosto na nas, a z nimi nie matka. Dylan płakał. Wyłączyłem projektor i tamci zniknęli. Skończyło się. Zebrałem wszystkie slajdy i spaliłem je, wszystkie z wyjątkiem slajdu ręka. Przetworzono informa- przetworzona informacja, niepotwierdzone istotne, istnienie istoty paranormalnej, oznaczenie Polaris. Słuchajcie, podejrzewam, że jeszcze jedna rzecz, tak jak powiedziałem w którymś z części, nie wiem, czy YouTube pozwala na przekleństwa. I wiem, że w, być może w dwóch, może w trzech właśnie filmach zdarzyło mi się, że przeczytać coś, co jest po prostu przekleństwem i być może to był problem. Drugi slajd nazwałyśmy Łąka, ale tak naprawdę to był pusty teren z kępką chwastów. Była tam chatka i linia telefoniczna. Pachniało kwiatami. Ten zapach był silny i odurzający. Miewaliśmy tam zwariowane sny. To na pewno z powodu tego zapachu. Nie podobało mi się to. Nie lubię kręcić, tracić kontroli. W snach wszystko się roztapiało, a potem, kiedy wychodziliśmy, wszystko wokół projektora podobnie się roztapiało. Neil, Nila naprawdę to kręciło. Odkryliśmy, że coraz częściej przyjeżdżał tam sam. Potem Tom wyciągnął, wyciągnął z Nila tę tajemnicę i znalazł projektor. Tom ze, swoim, ze swoimi bandziarami zabrali to. Myśleliśmy, że Neil zgubił się na tej łące, kiedy Tom zmienił slajd, ale zdarzyło się coś innego. Nie potwierdzono istnienie dodatkowego slajdu, oznaczenie łąka. <clears throat>
Let's see what they have on Ordinary. It's all here. Our home, our school, the woods, the dump.
Albo odtworzyli to, albo się jeszcze okaże, że ja i brat był e, projektem i po prostu pracowali nad, na, na, nad nami. Przepraszam. Vice Ordinary, etap trzeci. <clears throat> Z Tomem i innymi było coraz gorzej, zachowywali się strasznie. Nauczycielka matematyki, pani Chester, próbowała zmusić ich do posłuszeństwa. Pchnęli na, nie, na nią fortepian. Połamali jej nogi, a potem Tom roztrzaskał jej głowę. Bye bye, pani Chester. Zawsze ją lubiłem. Lubiłem matematykę. To był punkt krytyczny. To było taki poziom zła jak we Władcy Much. Dorośli zdali sobie sprawę, że coś jest y, nie w porządku. Przyjechali policjanci, policjanci i dosłownie wywlekli Toma, Hugo i innych. Tom wrzeszczał, że nie matka wszystkich ich przepędzi. Wprowadzono godzinę policyjną dla wszystkich dzieci w Ordinary. Mama i tata byli wkurzeni. Pytali nas o wysypisko, o wszystko pamiętam jak... O wszystko. Pamiętam, jak chciałam, żeby sobie poszli, tak jak mówi Tom. Kiedy obudziliśmy się następnego ranka, prawie wszyscy dorośli po prostu zniknęli. Czy to była moja wina? Czy, czy ja... Nie wiem. Potwierdzono, że zniknięcie większości mieszkańców Ordinary było spowodowane zjawiskiem Vice związanym z projektorem slajdów. Tak by the way, jestem w trakcie czyszczenia drugiego pada, więc mam nadzieję, trzymajcie kciuki, że będzie wszystko dobrze. O, dzień dobry. O nie. I pad będzie działał, bo potem podchodzę z kolejną próbą do tego pada, którym aktualnie gram, też z kolejną próbą. Mam nadzieję, że po prostu będzie działać i wszystko. I już, nie?
We found the slide projector in the dump outside town. Did they recreate that too? Is that where they keep it?
Po prostu nie ma wyjścia, żeby nie działał ten pad, prawda? Dobra. Nie ma innej drogi. Kolejna notatka.
You mentioned a poem last time we talked. By Thomas Zane?
Yes. Beyond the shadow you settle for, there's a miracle illuminated.
Hmm. I looked the poem up. Only I couldn't find any poet by that name. I did find a European filmmaker who moved here in the sixties, named Thomas Zane.
What? I don't...
No matter. It suits you very well, the poem. How you see things. Maybe you wrote it yourself?
I didn't.
No matter. You've said a few times that you feel like there's a piece of you missing. Can we talk about that?
Okay. Yeah, um... It's this... I feel an emptiness, a yearning for something that I think I lost.
It's natural for you to feel that way. Your brother and your parents are dead.
No! No! Dylan's not dead. And that's not even it.
You're referring to the imaginary friend from your childhood?
Polaris. She's come back. After a long time, she's calling me. In a dream I saw, she... She showed me things.
Jesse.
It felt more real than anything. As real as what happened in Ordinary.
The industrial accident in your hometown that you believe Polaris caused.
No! It wasn't an accident. There was no industrial accident, and Polaris didn't cause it. She saved me and Dylan.
Jesse.
No! It was a cover-up. The government knows about it. There were agents there. Agents from... I don't know exactly, but they took Dylan. They... I'll find them. I won't stop looking. Polaris wants me to go to New York. There's a building there. I have to leave soon. I have to be there at a very specific time. Something, something hugely important is going to happen.
Jesse, you know we can't let you go until you're well. And that begins by understanding what's real and what's imagined.
Czyli tak, już powoli zaczyna się rozwiązywać i najprawdopodobniej ja mam takie podejrzenie, że to wszystko się dzieje na tle psychicznym Jesse. Ona ma to, wyimaginowała sobie to wszystko, próbuje sobie w ten sposób usprawiedliwić jakiś dość duży wypadek, który się wydarzył w mieście, być może jakiś wybuch bomby radioaktywnej, która zabiła całą, całe miasto. I być może przeżyła tylko ona lub, lub ona z bratem. Ordinary uzupełnienie. Szczegółowe dane ze znacznej mierze uzyskano na podstawie przesłuchań Dylana Fadena. Odnośnie informacji znajdują się w przesłuchaniach oraz sesji terapeutycznej z Jesse Faden, a także dowodów poszlakowych znalezionych w miejscu Ordinary. Należy zauważyć, że relacje uzyskane z tych trzech źródeł zawierają sprzeczne dane. Przykład. Dylan twierdzi, że było osiem slajdów do projektora. Jesse wspominała o dziewięciu slajdach. Biuro znalazło jeden nienaruszony slajd i spalone pozostałości sześciu innych. Niestety slajdy te są tak mocno uszkodzone, że nie można ich użyć w projektorze. Uważa się, że z osobą odpowiedzialną za spalenie slajdów jest Jesse. <clears throat> Doktor Darling nakazał, aby całe wysypisko z miasta Ordinary przewieziono do biura w celu zbadania, co może pomóc w odnalezieniu dodatkowych slajdów lub innych przedmiotów paranormalnych. Ponieważ przestrzeń w sektorze śledczym jest ograniczona, ten waś zostanie zbadany w sektorze zamkniętym. Tak, całe wysypisko, czyli po prostu pewnie całe miasto zostało zrównane z ziemią, wszystko wysypali, jak zrobili wysypisko i, i teraz przeglądają tam wszystko, co mogą znaleźć w tym kierunku. Eee... Nie wiem tak naprawdę, po co ja niektóre rzeczy trzymam, ale obrażenia pięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Promień wybuchu i prędkość pocisku. Ła. Gdzie idziemy? A to jeszcze chyba nie koniec. Tutaj. Wysypisko jest. Czemu to samo jedzie?
They moved the whole landfill here in the middle of New York, and nobody saw a thing. Pretty unbelievable.
Przerwanie pracy na wysypisku. Z polecenia doktora Darlinga wszystkie prace na wysypisku w Ordinary mają zostać natychmiast przerwane. Zasoby zostaną przeniesione do działu. Więcej szczegółów już wkrótce. Pod koniec miesiąca nastąpi zamknięcie strefy. Prosimy, aby do tego czasu usunąć stamtąd swoje rzeczy osobiste. Wszystkie slajdy obrazkowe do projektora znalezione na terenie należy natychmiast dostarczyć doktorowi Darlingowi. <clears throat> Tak, tam jest jakieś wejście. Wysypisko. O, patrzcie, jeszcze tutaj do góry można wejść. Globus. O, tego nie widziałem. Przedmiot został znaleziony przy ulicy w Toronto w apartamencie należącym do Davida Wolf, Wolfa, który był obiektem śledztwa w sprawie nielegalnego obrotu przedmiotami paranormalnymi. Agenci biura wkroczyli do apartamentu i znaleźli liczne paranormalne obiekty w szczególności oraz wspomniany przedmiot. Pan Wolf został aresztowany. Jaki jest powód tajemniczego zniknięcia mieszkającego na Bay Street zamożnego trzydziestosześcioletniego fina-, finansisty pozostającego w związku małżeńskim z modelką? To pytanie nurtowało śmietankę towarzyską Toronto cały zeszły tydzień. Policja informuje, że sprawa jest w toku. Jakiś świr z radia twierdzi, że ów człowiek dołączył do Iluminatów, a zdaniem piszącego te słowa reportera pan Wolf, znudzony pracą mający po dziurki w nosie swoje, swojej rodziny, zwyczajnie zostawił wszystko i wybrał emeryturę na jakiejś odległej rajskiej wyspie. Teraz sączy Muay Thai, Muay Thais, a cały świat myśli, że nie żyje. Hmm. O, dzień dobry. Że będzie lepiej ich po prostu z góry załatwić. Po co ja mam się męczyć, tracić zdrowie, tak? No i to jeszcze nie koniec. Otóż to o tym właśnie mówiłem.
Jeszcze nie wszyscy. Te latają. O, obronę ma dobrą. Jakaś tarcza. Dobra. Hała. I gotowe.
We should check that lab.
Jeszcze tylko zobaczymy w tym kierunku, co tam jest, bo już widzę, że jest. Aha, i tu jakieś wyjście pewnie, nie? Skrócik. Spoczko. Przejrzymy sobie szybko wysypisko jeszcze. Do laboratorium, a jednak coś jest. Okładka albumu?
Miałem jakieś dziewięć lat, kiedy znalazłem płytę Old Goodsów mojego taty. Z mojego z miejsca zostałem ich wielką fanką. Jesse Faden. No właśnie, to jest ten zespół chyba rockowy, o którym wcześniej słuchaliśmy. Czyli to po prostu zaczyna wszystko mieć jakiś sens powoli. Takie po prostu to, co ona tam coś pamięta, to, to zaczyna o tym mówić. I jest to wszystko gdzieś tam wplecione w tą grę. <clears throat>
Effective immediately. I'm setting up a new department. Dimensional research in the research sector. Uh, transferring the slide projector there. That's where my focus will be now. The ordinary site remains as is. We'll be back to... I, I don't know when.
Darling took the projector to the research sector. He dedicated a whole area to it, so he knew it was important. Dimensional research. That's where we go next.
Twarz nieprzyjaciela. Ukończ misję siódmą. O, zobaczcie, ja byłem pewny, że szóstą kończę. Fińskie tanko. Poszukaj projektora slajdów w dziale badań wymiarów. Um, misję. Środki zaradcze, to mi się nie chce. Zbadaj windę sektorową. I to wolę najpierw zrobić. Uciekinierzy od... Aha, to te listy. Użyj żetonu, no to już to robiłem i to są ukończone. Um, dobra, a co z tą... Centralne kierownictwo. Zbadaj windę sektorową. Mroczne miejsce. Dobra, to w takim razie lecimy dalej. Tylko ciekawe, co nas jeszcze tutaj czeka. Czy będzie jeszcze jedna walka? Nie. Tamten lata, dobrze. E, gdzie jest teleport? O.
Tutaj. Dobra, o zdolności, super. Co ja mówiłem, w co inwestuję? W wystrzelenie granatu i rakiety z powrotem w stronę przeciwników. To była dobra opcja, czy może z tą tarczą? Powoduje osłonę strzelić odłamki w kierunku znajdujących przeciwników. No chyba w to. Okej, okay. Dobra, może spluwa. Ulepszenie naładowania, o właśnie. Może to nie to? No nieważne już. Szybkie przemieszczanie do działu kierowniczego, proszę. Centrum kierownictwa.
Man, I never thought I'd be working in the executive. Look at me now.
I have to go.
Dobra, ty nic. A Pope coś ma do powiedzenia?
Good to see you again.
Tak, o, jakieś materiały leżą. Linia czasowa zdarzeń. Analiza sekwencji zdarzeń podczas inwazji pod kątem ewentualnych wzorów, wzorców zachowań syku. Ustalenie sekwencji zdarzeń jest obecnie trudne z powodu braku niezawodnego systemu łączności między sektorami biura i pracownikami. Według wstępnych modeli poziom zero inwazji znajduje się w obrębie sektora kierowniczego. Dokładnie wskazanie tego miejsca będzie zapewne możliwe po przesłuchaniu ocalałych pracowników. Inne istotne kwestie, które będzie można wyjaśnić dzięki ustaleniu sekwencji zdarzeń. W jaki sposób syk przedostał się przez wewnętrzną blokadę? Jak rezonans syku rozprzestrzenia się w przestrzeni? Równomiernie czy w sposób zamierz- zamierzony? Jaki jest ostateczny cel? Świat zewnętrzny, miejsce między wymiarami? W pełnym raporcie znajduje się... A jeszcze sekundę. Kolekcje multimedia. To wszystko było słuchane. To na pewno nie było. Ciekawe, co to za zarząd będzie, nie? Ale patrzcie, faktycznie zbadaj windę sektorową. A w misji tej drugiej poszukaj projektora slajdów. No dobra, zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Do you remember Mister Tomasi, the head of communications? The hiss he was changed into showed up in containment, near the turntable.
I'll take care of it. That thing's not getting away this time.
I've heard reports about his particular use of language and intonation when repeating the hiss babbling. The biological and behavioral distinctions between different hiss-corrupted individuals is truly fascinating. I wonder if I could categorize the data.
And she's already off on her own thing. I've been seeing these Darling presentations all over. Seems like he enjoys the limelight.
So you noticed, huh? When he recruited me out of college, he actually came to visit. He interrupted my physics course by shouting, uh, not quite, Professor, and then marching down to the front of the class where he proceeded to berate the very idea of laws of thermodynamics. He's been a showboat all his life.
Darling visited you in college?
Yeah, he read a paper I'd published, came to recruit me for the Bureau. I accepted and then spent years waiting for access to the confidential research that Darling promised me. And whenever I ask about my access level, he just mumbles that it's temporarily postponed and then changes the subject to the effect of entropy on luck.
I wonder who else Darling hid his work from. Marshall? Trench? Have you learned anything about Dylan's condition?
Only that he's definitely hiss, but I guess his chanting made that pretty obvious. You know, interestingly, the words of the hiss incantation have an average length of four letters. The most common word used seven times is want. The next most common are through and time. It's very interesting, don't you think?
I don't care about the words. What about my brother?
Right. Sorry, I got a little off track. Well, strangely, his tissue samples all look healthy, unlike the other hiss I've tested.
That's good news. Right? I wanted to talk to you about the crazy things I can do. My abilities. I get the sense that they're not very usual around here.
Well, usual and unusual aren't really <laughs> benchmarks at the Bureau, but for some perspective, Director Northmore once used the floppy disk to send a bowling ball six yards through the air, and that was considered a huge deal. So compared to that, you are most certainly an outlier.
An outlier. I like the sound of that.
Nie, super.
I should get going.
Don't let me hold you up.
See you when you get back.
Okej, zobaczymy jeszcze, właśnie przypomniałem, że nowy strój mam. I zobaczymy, co to za ubranie. Kandydat K siedem. Aha, <laughs> zwykły dresik. Złoty skafander jednak bardziej mi pasuje. I słuchajcie, na dzień dzisiejszy zakończymy nasz odcinek. Dzięki wielkie, że byliście. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, o kliknięciu w dzwoneczek, byście nie zapomnieli o kolejnym filmiku, który, by the way, jest każdego dnia o godzinie osiemnastej. No i dajcie jakiś komentarz, lajka, będzie super. Dzięki wielkie, na razie, cześć.